Dawaj. Nie, jeszcze jeden.
Nice, nice, nice.
Jeszcze jeden, dawaj go, dawaj go! Dawaj! Elo, jest dzisiaj ze mną Franuś, Franeczek, Franeueue.
Siema, siema.
Witamy was z loży szyderców. To jest nasza loża szyderców, tak. Dokładnie tak.
Tak.
Ja nie wiedziałem w ogóle, że na Hypixel coś takiego jest. Zajebiste.
<laughs> No ta. Byczki, jeżeli chcecie więcej Franusia, to zostawcie tutaj sto dwadzieścia osiem łapek w górę.
Dawaj jebane.
Tak.
O kurde.
Tak malutko, ponieważ chcę nagrać z Frankiem jeszcze kilka odcinków. Wpadajcie do niego na kanał, wbijajcie do mnie na Insta i na Discorda. Dzisiejszy odcinek nie będzie energiczny, ponieważ jest godzina dwudziesta druga siedemnaście, ja dzisiaj mało spałem, no i tyle. Mam nadzieję, że Franuś będzie rozkręcał imprezę. <laughs> No, bez zbędnego przedłużania lecimy.
<laughs>
Tak o, wystartowała nasza arena.
Dobra, czyli...
Ogólnie ja gram bardzo rzadko yy, Bed Wars na Hypixelu, dlatego możecie mnie yy, nie hejtować, więc prosiłbym o niehejtowanie mnie. Yy, tak wiem, jestem słaby, ale spokojnie wymyślimy coś i ja będę obudowywał łóżko, może co?
Dobra, znaczy możemy tak zrobić.
Yy, dobra, yy, to ten, biorę, kupuję.
Ej, w ogóle jaki gościu przed chwilą koło mnie latał.
Ty, żółci tam już są.
No.
To może anti-cheat.
Czy byki?
Może anti-cheat, ty! Już nas to cheaty posądzają, ale jaja.
No, chłopie. Chłopie, Watchdog. Watchdog już nas obserwuje.
Watchdog normalnie, Watchdog jest yy, przy nas.
Ty, oni nie mają zabudowanego beda, jak my lecimy normalnie w nich. Chyba ich mam, no.
Ogólnie, ogólnie kupiłem T N T, więc zniszczyłeś im wyro?
Na razie. Patrz. No. <laughs> Oj, co jest? Dobra, jednego robię.
O, dobra, czekaj, ja pójdę, ja pójdę na tego żółtego. Pyk, pyk, pyk.
Dobra.
I lecimy.
Oni mają takie same niki prawie. Lol.
Czekaj, ja sobie tu postawię T N T. Pa, on nawet nie wie. A wie, jednak wiedział, dobra. Lecę na niego i już cię nie ma, kolego. Pa, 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 pa! No jelo.
Co chłop porobił? Pięknie.
Łatwo, no łatwo, no. Co, cóż mogę powiedzieć, słaby poziom na tym Hypixelu, widać, że tutaj będziemy za niedługo gwiazdami.
Ej, ale to było szybkie. No. <laughs> Widać, że Cube Game ma lepszy.
<laughs> Aż się, po, aż się poplułem.
Widać, że Cube Game, że Hypixel nie dorosło do piątki Cube Gameru.
Dokładnie, ja ten, ja Cube Game mnie nauczył, jak się gra i widzicie, no, nie oszukujmy się.
Tak.
Jak będziecie grali na Cube Game, to też będziecie mieli takiego skilla na Hypixelu.
Zaraz... I zaraz przyjdzie do nas jakiś Sammy Green czy coś i nas rozwali.
Ta, i koniec, i koniec będzie.
<laughs> Tak, tak, tak.
O Jezu, ty uważaj, bo to jest... O dobra, uratowałem. Eee, dobra, czekaj, gdzie lecimy? Bo ogólnie pink są na środku, możemy lecieć do pink.
Yy... Dobra, tak, tak, tak.
Dobra, to lecimy na szybkości. Eee, nie wiem w sumie jak idę, ale jakoś idę. Eee, dobra.
O!
Co?
O Boże.
O Boże, ty!
Prawie, ale sklaczowałem.
We mnie nie strasz, ty, wariacie.
Uch. Żyję, żyję. Ale mnie swędzą pachy. <laughs> Nie wiem, czy to dobrze?
<laughs> Widzowie, na dwieście łapek będzie kamerka franeueue.
<laughs> Chyba nie. <laughs> Tak, i swędząca pacha.
I swędząca pacha franeueue.
Ojej.
Dobra, e, ogólnie jeden różowy jest w spadł już, ale...
Tak, tak.
Dawaj, lecimy na nich!
Idę.
Walimy go na głowę.
Dobra.
Pa.
Nie ma go. Jeszcze tego trzeba.
Nie ma go. Gdzie on jest? A, tutaj.
Ten, ten też nic nie ogarnia, chłopie.
Dobra, Wali, walimy pandę, ty, panda, chłopie!
Fuck.
No i pan nie dał.
Uh.
Co?
No i na luzie.
<laughs> Potrzebuję, czekaj, nie wiem ile, za ile tutaj jest, dwanaście? dwanaście chyba złota. Daj jedno, daj jedno, daj jedno, give me.
Masz, masz, masz.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Ej, pytanie czy... Dobra, nie idą do nas, zajebiście. Chłopie, my, my tą grę wygrywamy jak nic.
No i super. E, e, w ogóle powiedz mi, czy widzowie się mogą spodziewać e, twojego odcinka na twoim kanale ze mną? Powiedz mi.
Tak, na luzie, na, no chłopie, prosto, tylko...
Chillera mówisz?
Chillera, no, chillera.
Dobra.
Tylko to ja najczęściej jak mówię chillera, To często się drę na tych... Nie wiem, czy to dobry pomysł.
A, no rozumiem, rozumiem, e, ale na spokojnie, e, więc, więc, więc wbijajcie na kanał Franusia, e, będziemy, będziemy coś może nagrywali do niego za niedługo.
Ta, ta, ta.
E, ogólnie chcę wrócić troszeczkę z systematycznością tych odcinków, ponieważ no jak wiadomo ostatnio śro w środy to was nie rozpieszczałem odcinkami. Już idę ci pomóc, idę ci pomóc.
O!
Nie ma go.
Uch, dobra, nice.
Nie ma za co, nie ma za co. Dobra. E,
Czekaj, tam idzie drugi, wiesz co? Czekaj, redy mają beda.
e, czekaj, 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 pomóż mi z szarymi.
Co jest grane? Wait. No ja właśnie zapomniałem tam pójść.
Plecy.
O nie, nie ma, nie mamy beda. O, o kurde.
Eee, mm, no dobra, to musimy uważać.
Nie mamy beda. Wracamy, wracamy, dawaj, wracaj.
Wracamy do nas? Mówisz?
No, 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 bo to nie ma sensu.
Dobra, dobra, nie ma sprawy. Yy, pyk, dobra.
Uch, nie! Masz wełnę?
Yy, mam, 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 mam.
To weź tam się buduj do tyłu i lecimy, wracamy.
Dobra, dawaj. Ja ci tu wyrzuciłem czterdzieści jeden.
Nie!
Yy,
O fuck! No to już nie ma.
masz ją? Yy, to pomagam.
Yy, pomóż mi.
Dobra, chodź tutaj.
No właśnie nie mam, te, nie mam tej wełny. Musimy jakoś wrócić.
Oj, dobra, trzymaj. Trzymaj tu piętnaście, trudno, jakoś sobie poradzimy.
O! Dobra. Dobra, nie no, dam radę. Chłopie. Cała arena bez beda.
Jakoś musi...
To brzmi jak plan.
Jakoś, jakoś musimy dać radę, wiesz? Nie wiem jak, ale damy radę.
No. Nie no, to brzmi jak plan. Cała arena bez beda. Pięknie. To było.
No pewnie, że tak. Yy, dobra, czekaj, tutaj jakieś diamenty.
Wiesz co, chodź do, chodź do White'ów, bo oni będą e, mieli generator cały, wiesz, przysypowany.
Yy, dobra, dobra. Ja mam tylko dwa, dwa te, dwa, dwa, dwie wełny, więc musimy uważać. Dobra, lecimy na nich.
Dobra.
Znaczy do nich.
Ej, poczekaj, poczekaj przy generatorze.
<laughs>
W sensie nie wchodź tam i pokażę ci jedną rzecz.
Yy, jasna sprawa.
Dobra, i teraz wejdź.
Ulepszyłem nam pancerz.
No i zebraliśmy razem generator. To jest taki...
O, to fajnie. To, to, to fajnie. Ja nawet nie wiem, co my zrobiliśmy, ale, ale spoko.
No. <laughs> Nie no, ale zajebiste.
Yy, dobra.
Dobra, lecimy.
Okej. Jeszcze trochę tutaj nakupowałem rzeczy.
Wiesz...
Jeszcze wiesz co, refa bym sobie kupił.
Wiesz... No. Dobra, poczekaj, to ja pójdę w ten czas do pinków po generator.
O, tutaj są jeszcze... Tutaj w skrzyni było w ogóle... What? Co to było? Dobra, e...
Co tam znalazłeś?
Dobra, e, w skrzyni było złoto e, u nich.
U.
Dobra, ja sobie to tutaj wrzucę. Pyk, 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 pyk. I lecimy sobie. Gdzie idziemy?
Wiesz co, ja bym zraszował mida, bo nie mamy beda, więc emeraldy by się przydały w sumie.
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
To weź wszystkie emeraldy i kupmy sobie po dwie, po dwie perły, w sensie jed, ty jedną perłę, ja drugą.
Y. Dobra. Dobra, mam pięć emeraldów. Y, ty jesteś tutaj. Ile masz emeraldów?
Aha, tu, tu nie damy rady, to mam pomysł. Kupmy sobie niewidkę i jump boosta, chodź, chodź, chodź. Pójdziemy do aqua.
Dobra, nie ma sprawy. Skoro tak mówisz, to mnie kieruj. Dzisiaj mnie kierujesz, stary. Ty, jak to, kurde, to dwie areny będą z tego.
To poczekaj przy genę, poczekaj przy, tutaj.
Mm, przepraszam.
Kurde.
Przepraszam, rozpędziłem się.
Dobra, nic, ale to, to daj te dwa M, o.
Ile? Bo ja mam pięć.
Tak, dwa M i będziemy mieć na niewidkę.
Yy. I teraz tak, powiedz mi, co mam wziąć.
To weź sobie niewidkę i jump boosta.
Niewidkę. Yy, jump boosty będą w miksturach. Yy, ale one... Czekaj, szybkości. Yy, nie widzę. Która to jest mikstura? Druga, druga, nie?
Yy, wiesz co, yy, to jest trzecia i druga.
Tak, jump boosta, dobra, no.
Tak, tak, tak.
Mam, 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 mam. Dobra, ja sobie tutaj nakupuję jeszcze w razie czego.
Bo ty masz ten taki tekstur pack, co nie? Gdzie nie widać chyba.
E, nie, wiesz co, ja mam duże G U I <laughs> i w tym jest problem.
A. A, O kurde. Ja mam G U I bardzo malutkie.
No, duże G U I to...
Ja mam auto.
Duże G U I to jest właśnie problem.
To chodź jeszcze do nas, to sobie zbierzemy. Tak zagramy bardzo defensywnie, bo to nie ma sensu tak.
Spoko. E, ty, to chyba w jednej arenie to w ogóle zrobimy, bo ja tak patrzę, to my tak gramy slowly, slowly i, i może jedne, w jednej arenie się zmieścimy.
No.
A to ciekawe, to ciekawe, to ciekawe, powiem ci, yy, do, doświadczenie.
Myślę, że mogłoby się udać w sumie. I teraz... Ta, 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 wiesz co, ja sobie... Czekaj.
Co ty? To było fireballem, nie?
Ta, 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 ta. Znaczy, idź normalnie, w sensie...
Skubaniec.
To jest drabinki się przydają, ale to... A! Się wciąłem w to.
Dobra. Dawaj. O kurde!
No uważaj. Nie! U! Masz? Nice.
O, stary.
Nice, chłopie.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, i, i co, zaraz niewidkę bierzemy?
Ta, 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 myślę, że będzie trzeba zaraz, już, myślę.
Już?
Bo to... No, wypij, wypij już.
Dobra. Wziąłem, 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 wziąłem. I teraz lecę, le, lecymy do nich. Pa, oni nie wiedzą, co się dzieje. Kurde, ej, no k***a, trafił mnie, no jak?
Wiedzą chyba.
No nie.
Ajaj.
Ale dasz radę. Y. I, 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 i.
Czekaj. Wiem, że tak dziwnie...
Dasz radę.
A! Czekaj. U.
O.
Nie!
Oni to są cheaterzy jacyś.
O! O! O!
Mają odsłonięte łóżko.
Dobra, nie, wiesz co? Nie!
Nie. <laughs> No nie, no.
Ajajaj. A miał łuk chyba, co nie? On miał łuk.
Ta, lecimy na następną arenę.
Kurde. Ej, czekaj, ja sobie chyba muszę dezodorantem palnąć te pachy, chłopie.
<laughs> Dobra. Ogólnie widzowie, przepraszam za mój wygląd, ale jestem wymyty yy, i zmęczony. I wyglądam, jakbym co najmniej tydzień nie spał. No, kolejna nasza ręka wystartowała. Oczywiście jednak nie zmieściliśmy się w jednej ręce, ale cóż, w ogóle Franuś, bo ja tak często robię, że ja robię wycinki tego, co, co mówię.
Mm.
W sensie wycinam jakby fragmenty, a my strasznie dużo gadaliśmy w pierwszej ręce i tam będzie mało do wycinania, ale to na spokojnie. <laughs> Dobra, ja potrzebuję, bo nie wiem, czy śledzisz moje odcinki.
No właśnie, właśnie tam będzie chyba... Śledzę, śledzę.
No właśnie.
Ale, ale no właśnie ten odcinek może być w cholerę długi w takiej sytuacji, bo my tam cały czas gadaliśmy.
No właśnie, no właśnie. Znaczy nie, no, no jest na razie jedenaście minut audio, więc to na spokojnie. Ogólnie jeżeli dotrwaliście do tego momentu, widzowie, to napiszcie Franuś, a ja wam przypnę serduszko, a Franuś może wam odpowie.
O! Ale teraz słodko się czuję. O!
<laughs>
O,
Pomóc ci coś?
no, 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 widzisz, trochę mój głos się załamał.
Dobra. I spoko, lecę tam. Yy, czekaj, tam ci szarzy.
To wiesz co, ja tam strasznie się wysoko podbudowałem i musisz jakby...
No.
Zaraz ci powiem, tylko może nie, nie leć sam.
Dobra. Ja se poradzę. Jestem już tam u nich. Yy, oni w łóżka już nie mają.
Aha, bo to tak, to... No tak, w sumie też można. Tak, tak, tak.
Ta, czekaj, co to jest za baza? Yy, biali?
White.
Biali.
Patrz teraz to, patrz teraz to. Albo, dobra.
A nie, tu nie mogę postawić. Dobra, oj, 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 uważaj, uważaj, bo tu T N T postawiłem.
O! Uh.
No kurde, aż tak to odpycha?
Co ty gadasz?
Co tu się dzieje? Ej, no, ale mocno mnie odepchnęło, ty, halo.
Aż tak?
Co się wyprawia?
Aj, ma, ma zero jeden.
Nie, dobra, lecę tam. Lecę tam już, chłopie, do ciebie, pomagam ci.
Nie, ale powiem ci, jest taki sposób właśnie, że jak masz drabinki tutaj, to można z ladder clutchować, czyli że ci nie weźmie tego...
No. No, wiem, wiem.
Dobra. Jeden jest.
O, kurde.
Ło! Co?
Dobra, lecę tam już, lecę tam już.
Chłopie, dostałem, dostałem takiego reacha na... Mm, dobra, nie chciałem... Nie, nie będę brzydko mówił.
Dawaj go, dawaj go, stary, on ucieka, jest u nas.
A, dobra, dobra, dobra. Ale wiesz co, bo ja sobie kupiłem...
No kurde, co za bobek się będzie zamurowywał. Nie.
Dobra. Ja kupiłem wodę, więc jak T N T postawi, to mu wodą jakby yy, zrobię.
Dobra, na spokojnie.
Ale nie, on się buduje, on nie ma T N T, wiesz, to, to już widać po nim.
No co za bobslej, no. O ty chamie. Co? No co on mnie odepchnął? Halo?
Chłop normalnie pojebany. Jak to sami Green jest, chłopie.
Dobra.
Ej, co?
Co za bobek, nie? To jest bobek, chłopie.
Dobra. Nie, mi się, mi się podoba w takiej sytuacji, super. Pięknie.
Yy, dobra, mam T N T i możemy lecieć tam do, do naszych, do szarych, wiesz? Żebym nie zginął z tym T N T. I teraz na spokojnie, patrzcie widzowie, no lookiem.
Mm.
Ja się buduję, nie patrząc nawet, że się buduję.
Jebany. Sobie timing już wyćwiczył.
<laughs> Skubany.
No.
Ta, pamięć mięśniowa, level expert.
O kurczę. <laughs> Pamięć mięśniowa.
Dobra, yy, i skończyły mi się bloki, więc daj mi T N T. <laughs> Teraz się wymienimy.
Dobra. <laughs> No to jest dobry pomysł, czekaj, ja, ja też sobie dam, przy... ja ci wszystko dam, okej?
Dobra, spoko, dobra, dawaj, lecimy. Szybko, szybko. Dobrze, bo do nich tam czerwoni lecą. Dobra, ja tam jeszcze im... Dobra, osłabiłem ich totalnie. Lecę, stary.
Okay? Well, wow, dobra, nice, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
O Jezu, T N T postawiłem. Dobra, gościu, nie ma cię. Nie ma ich. Patrz, co się dzieje. Dawaj go, dawaj go, lejemy, stary.
Wow.
No i pięknie, jeszcze jeden, jeszcze jeden, dawaj go, dawaj go.
Nice, nice, nice.
Dawaj, ty.
Dobra, nie ma, nie ma go, nie ma.
Um.
Nie ma, myślę, co, co?
Dobra.
O!
Zabił nas.
Dobra, to nie był dobry pomysł.
E, dobra, ja lecę do czerwonych, wiesz?
Dobra, to ja pójdę gonić tego geja, znaczy geja.
<laughs> Dobra, e, ja lecę do czerwonych i ich niszczę.
Przepraszam. Tolerancja.
Ja ci mówię. No chłopie, idealny timing, idealna gra, idealni ci teammateci. Proste, że tak.
Ta, proste.
Nie mają łóżka już.
No to nice, dobra.
Pyk, pyk, pyk.
Ja idę zabić jednego.
E, dobra. E, ogólnie to nie wiem, ile kosztuje. dwanaście chyba. Tak, dwanaście złotych już mi się przypomniało. E, dobra, kupujemy sobie e, pyk, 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 wełnę. Mm, dobra, to może odłożę.
Wiesz, Red idzie, tego nie było.
No, mów, mów. E, zginął czy nie? A, ty zginąłeś, dobra.
Yy, ale idzie w twoją stronę, więc będziesz ich tam miał.
Dobra, spokojnie. Ja sobie dam radę. Myślę, że go ściągnę tam. No, jednego może ściągnę? Nie, nie ściągnę, bo już skoczył na środek. Kurde, przyps. Yy, ale lecę, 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 lecę. Dobra, on ginie, on ginie, on ginie, on ginie. Tak, zginął.
Dobra, nice. I tam widzę, widzę, co tam się dzieje, widzę. Pięknie, pięknie.
Kurde, no.
Aj, dobra.
Ale, hmm.
trzy H P ma. O kur...
trzy H P, no to go zabijesz. Znaczy ją w sumie.
No, ta, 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 już lecę, lecę.
No i pięknie. Tak, a ja bardzo, a ja bardzo lubię montować na przykład wieczorem.
Bardziej, a...
Bo montowanie dla moich widzów wieczorem jest kozak.
No, to, to jest super mood. No, to jest taki mood fajny. Czekaj.
No, bez kitu. Tak wiesz, wrywasz się w taki, znaczy wrywasz, wbijasz się w taki wir pracy i ja sobie lubię montować wieczorem, to jest coś, coś pięknego.
No, bierzesz sobie popcornik. Tak.
E, dobra, ogólnie greeny nie wiem gdzie będą, mm, dlatego w sumie...
Ty, co Greeny zrobili w ogóle? What the hell? Chłopie, co oni bazę?
Poczekaj, ja lecę, Co?
O, no chłopie, taką bazę zrobili greeny, że my, my ich nie rozwalimy po prostu.
Spokojnie, damy radę, damy radę. A, ja widzę green.
O!
Yy, bazę.
O! Dobra, skaczowałem. Maluś.
Dobra, ja próbuję, próbuję się do nich tam wbić, wiesz? Lecę do, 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 do red, a potem lecę do, do green.
Dobra, spoko.
A, <laughs> widzę, że ładnie się zadziało.
<laughs> No, <laughs> widzę, że... Tak, tak, pięknie, pięknie. Ale idę ci też już pomagać, już teraz na pewno nic mi się nie stanie. Ty idziesz do nich od boku? Czy dobrze widzę?
Idę teraz od środka, wiesz?
A, no to nie, to on się wraca, dobra, okej.
No. Ale oni zrobili twierdzę, ja pierdziule, to są świry. To są ewidentne świry.
No. Dobra, ja idę po tego greena jednego.
Dobra, spoko. Yy, wiesz co, może weź go nie zabijaj, bo ja teraz idę do tego...
Dobra, to tylko go obiję trochę, żeby stracił.
O nie, ja zapomniałem... O kurde. Yy, dobra, jem refa. Nie wiem, co tu się wyprawia w ogóle, ty.
<laughs> Niestety, ale on sam spadł, więc sorry, ale sam spadł.
No co? No przecież ja go zabiłem! Ja go zabiłem! No on mnie zabił! Nie! Było tak pięknie. Jeszcze jedno złoto potrzebuję, żeby mieć refilka. Ale teraz się nakręciłem. Teraz już odżywam. <laughs> Ja już mógłbym nagrywać cały dzień. <laughs> Znaczy całą noc. Yy, dobra. Ojejku.
A ja, a ja zasypiam, ale miałem, mam taki spoko mood na razie, taki, taki, że jest chillowo.
Yy, to ty? To ty. Dobra. No ja też chillerka, no. Jest chillerka wieczorem. Ja sobie lubię tak wieczorkiem czy tutaj na komentarze podpowiadać czy coś. Ogólnie już jest dwadzieścia minut audio, więc trzeba to... <laughs> Długo będę to montował, więc trzeba to kończyć.
No.
Trzeba albo przegrać, albo wygrać.
Myśl.
<laughs> Nie, no gdyby były remisy na Bed Wars, to byłoby ciekawe.
Lecimy. Ty, a, a jest coś takiego w ogóle, no. Ja oglądałem raz film na Bed Wars Hypixela i było coś takiego draw. I chłopy, dziwne to jest.
O. Ja lecę jeszcze na green, wiesz? Myślę, że powinienem dać radę.
Dobra. To ja idę mm, zje, wa, walnąć. Wa <laughs> nie, ja nie, nie, nie.
Spokojnie.
<laughs> Nie, nie przeklinam.
A yellow też tam jest. A widzę, że ty lecisz do yellow właśnie. Widziałem cię.
Tak, tak, tak.
Dobra, tu jest green. Dobra, on ogólnie dostał i spadł.
Dobra, pięknie.
Dobra, ja się tam...
Yellowów też nie ma. Więc no.
O kurde. No gościu. No kurde, jakbym mu wziął łeb i bym o kant stołu, nie? Przysięgam.
Okay. Tak, gilotynę zrobić najlepiej od razu.
<laughs> Skrętówkę jak wiewiór.
<laughs>
Nie no, <laughs> nie no, zirytowali mnie no. Jeszcze nie mam ulepszonych generatorów.
czterdzieści golda. Dobra. Ja chyba już lecę do nich całkowicie, bo mam czterdzieści golda.
Dobra, ja też, wiesz co, ja lecę jeszcze, pozbieram e, od naszych e, sąsiadów rzeczy, bo to jest dramat. No to jest dramat z nimi, nie? Z nimi trzeba kończyć. Krótko trzeba z nimi.
Tak, tak, tak.
No dobra, dwa T N T, wezmę sobie refa, wezmę sobie firebola, drugiego firebola, kupię sobie dużo budulca, zbuduję się do góry. Tak, to jest idealny plan, to jest plan idealny, to nie może nie wypalić.
Ej, dobra, chłopie, bo, bo ja już, ja mam perłę, co nie? Ja jestem już praktycznie u nich w bazie.
Wiesz co, czekaj, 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 bo jeszcze jedno T N T sobie wezmę. Sekunda, y, i firebola jeszcze jednego.
Ja jestem u nich w bazie, chłopie. Jestem u nich w bazie.
Mm, nie masz jak poczekać?
Nie, ale już go zaraz nie będzie chyba. Chyba że mnie zabije.
Mówisz?
No.
Ale blisko mnie, pra, pra, prawie mnie zabił chłop.
A zniszczyłeś im wyro? Nie.
Nie, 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 ale zaraz im zniszczę.
Mm. Mówisz? Dobra. A jak nie, to najwyżej ja, ja zniszczę.
Albo po... No, powinienem zaraz zniszczyć.
Ojej. No zobaczymy, nie?
Czekaj. Ta, zniszczę, zniszczę. Na luzie.
Dobra. Dobra, ładnie. Wykeruj.
Co?
O, my też? O.
Ale zabiłem go, dobra, zabiłem. Uff.
Dobra, czyli on musi być u nas teraz.
Mhm, ta, ta, tam.
Dobra, to...
Dobra, nie tak źle.
<laughs> No to oczywiste, że musi być u nas, skoro nam zniszczył łóżko, lol.
No.
Taktyk, taktyk.
Wow, wow.
Nie no dobra, lecę już tam do nas, stary. Tą arenę musimy chociaż wygrać, nie? Jedną arenę.
Znaczy, znając życie, zaraz głupio spadnę, ale... Le...
Ty, wiesz co? <laughs> Też się boję, że ja zaraz spadnę.
Weź Emę. To jest dobry pomysł, żeby wziąć Emę na razie. Wtedy wykierujemy na sto procent.
Dobra, ja lecę bez emeraldów, ja po prostu lecę na pełno i zobaczymy, czy mi się uda go zabić, czy nie.
Nie, to poczekaj, poczekaj na mnie, okej?
Ale ja go szukam na razie, wiesz?
Dobra, dobra.
Jak go... Y, idzie, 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 widzę go. On idzie do...
To poczekaj może na mnie.
Ale on do mnie już idzie, tutaj.
To poczekaj, no zaraz będę, zaraz będę. Tylko powiedz, gdzie dokładnie jesteś.
A co? Ja chcę wykierować... Y, gdzie on jest?
Widzę, widzę, o kurde.
Co ja zrobiłem? Ginę. No co za huśtawkarz. Nie.
<laughs>
Ja pierdzielę, jak on tak blisko był mnie? No przecież on był tak daleko.
Dobra, tak blisko, tak daleko.
Nie.
Trzeba...
Bez kitu. Weź go połam czy coś. On jest...
No, trzeba.
Yy... On jest u szarych. On leci teraz na środek. On leci na środek. On jest na twoje lewo, na twoje lewo. Dawaj, stary, porobisz go.
Widzę, widzę, widzę.
Leć. Proszę cię, Adam, leć. Dawaj, Adam. Dobrze, Adaś. sto dwa metry. Adam Małysz. G G. Dobra, widzimy się na pożegnaniu.
I idę na loże, dobra.
Tak więc, mordeczki, to byłoby na tyle z tego odcinka. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Był ze mną Franuś. To byłoby na tyle. Pa, pa.
Siema, elo.